W tym roku się zbierało znacznie lepiej niż w poprzednich latach. Postawa ludzi, którzy wzięli podpisy, jest znacznie pozytywniejsza i naprawdę tylko dzięki temu udało się uzbierać te 140 tysięcy podpisów w ciągu tych 2 tygodni. Prawda? To jest absolutnie spontaniczna akcja. Ludzie po prostu mają dość obecnych rządów, ludzie uważają, że przynajmniej moi wyborcy, że miejsce obecnej klasy politycznej jest w więzieniach, a nie w parlamencie i tam trzeba ich posłać. Osiągnęliście Państwo ogromny sukces, napracowaliście się, dziękuję bardzo. Dzięki Państwu Wasz kandydat będzie mógł powiedzieć przynajmniej ludziom to, co nas wszystkich nurtuje, to, co chcielibyśmy zmienić w naszym kraju, to, co powinniśmy zmienić w nie naszym państwie. Także ja będę robił, co będę mógł i proszę pamiętać, to Wy kandydujecie, to Wy chcecie zmiany, a ja tylko jestem Waszą tubą do mówienia. Po prostu swoim głosem kupiliście Państwo tubę do głoszenia poglądów i postaram się zrobić to tak, jak potrafię najlepiej. Dziękuję raz jeszcze.